Cześć, jestem Maciek ze sklepu wozimy się kropka p l i dzisiaj Wam opowiem o trzech sportowych wózkach firmy Baby Jogger. Baby Jogger powstała w osiemdziesiątym czwartym roku i jako swój pierwszy wózek właśnie stworzyła wózek do biegania. Dzisiaj w ofercie mają gamę różnych wózków, od wózków typowo rekreacyjnych, spacerówek z gondolkami, poprzez wózki sportowe, wózki rekreacyjne, kończąc na przyczepce rowerowej. Te trzy wózki różne, ale jednocześnie podobne, czy de facto mają jeden cel, to jest sport i rekreacja. Typowym joggerem, typowym wózkiem do biegania jest wózek Baby Jogger Fit. Trzy, trzy tej samej wielkości koła, przednie koło jest, jest, jest sztywne. Trochę inne zadanie ma Summit X, X trzy, który także jest joggerem, natomiast przednie koło ma skrętne, dzięki czemu łatwiej, może wygodniej będzie nam się poruszało nim w mieście i w ogóle jego zadaniem to jest poruszanie się po różnych terenach. Las, łąki, plaża, asfalt. Taki, takie jest jego przeznaczenie. I Baby Jogger Pod, czyli jest to przyczepka rowerowa, ale przyczepka rowerowa trzy w jednym. To znaczy możemy osobno dokupić koła spacerowe, a także możemy osobno dokupić jedno koło do biegania i wtedy zamienia nam się ta przyczepka w klasyczny jogger. Standardowo kupując przyczepkę otrzymujemy ją z uchwytem do, do, do roweru. Nie będę w tym momencie opisywał wszystkich tych przyczepek. Szczegółowe filmy możecie znaleźć na naszym kanale YouTube poświęcone poszczególnym modelom wózków. Serdecznie Was zapraszam.